Hejka, dzisiaj będziemy robić unboxing tego squishy. Dobra, więc tak to się prezentuje. No może trochę średnio widać. Dobra, ale dzisiaj będziemy to otwierać. Nie to, tylko squishy będziemy otwierać. Dobra. A jakby coś, to tutaj macie o, a macie to w możecie znaleźć możecie to znaleźć w w Radziłowie, w Lubie to ulica Plac pięćsetlecia Plac Plac pięćsetlecia. Obok Lewiatana jest taki sklep. No i i można to kupić. Jest, to kosztuje pięć złotych. No, trochę drogo, trochę nie. Jak... Dobra, więc otwieramy. O, spadło. Dobra. Ale to jest tłuste, Boże. To jest takie tłuste. Nie wiem, czy to chcę otwierać. Dobra, najpierw te pompony wyjmę. Tyle. Ale jeszcze więcej jest, dobra. Tak. Pompony, wyjdźcie. Nie chcę wam, was wyciągać, bo nie chcę mieć tłustych rąk. Dobra, a więc o tyle tego jest. Dobra. Wyciągam. Zaraz to... O Boże, ten brokat się przylepił. Jak chcecie, to mam tu brokat do posypania, ale to może będzie w kolejnej części. Part dwa za chwilę.